Wracamy do Bytomia Odrzańskiego. Aut dla Cariny Staszkowian, tym razem z prawej strony. Znowu długie zagranie w pole karne, próba zgrania, jest strzał, zamieszanie, jeszcze Haraszkiewicz, raz jeszcze Przemysław Haraszkiewicz do prawej nogi, strzela, poprzeczka, ratuje gospodarzy przed utratą bramki Alejandro Maja, wybija piłkę w aut. Diduszko nie był faulowany, Grzymisławski dobrze ocenił to arbiter. Haraszkiewicz, Haraszkiewicz, pole karne, Haraszkiewicz do linii końcowej, Haraszkiewicz, Denis Matuszewski z półobrotu, ależ to zrobił Denis Matuszewski, pięćdziesiąta siódma minuta. Raz zostawili mu trochę miejsca w tym spotkaniu gospodarze, ale o raz za dużo. Carina prowadzi. No zrobił to fantastycznie Denis Matuszewski. Obejmują prowadzenie goście od pięćdziesiątej siódmej minuty. Pierwszy gol Cariny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo te dwa poprzednie mecze bezbramkowo zremisowane ze Ślęzą i z Pniówkiem.